Kolejny zjazd MiŚOT przeszedł do historii i znowu zaproponowaliśmy operatorom no, bardzo bogatą agendę. Było sporo o tych kwestiach strategicznych, politycznych, o, funkcjonowania, o funkcjonowaniu branży w przyszłości. Jak zwykle mocna była ta część techniczna, no bo wiadomo, że tego oczekuje środowisko, tego oczekuje uczestnik, ale również no, myślę, że w pamięci pozostaną wykłady prowadzone przez prawników, przez najlepszych w kraju ekspertów, gdyż sporo się dzieje, zmienia się prawo, e, zmienia się prawo także dotyczące funkcjonowania spółek, e, bardzo istotne są kwestie sukcesji. To wszystko było na zjeździe, to wszystko będzie na kolejnych zjazdach.
Było naprawdę fajnie, fajna atmosfera, wyjątkowy klimat, no, szansa widzenia się z ludźmi, z którymi na co dzień mailujesz albo rozmawiasz telefonicznie.
Trzy w jednym, że tak powiem. No i merytoryka była, jak zawsze. Integracja <laughs> oczywiście też była na wysokim poziomie. No wszystko, wszystko fajnie. Miło się znowu było spotkać w tym gronie.
No ludziska, którzy przyjechali, po prostu są najlepszą grupą taką, wiesz, wspierającą yy, Misiota.
Ja z większością z tych ludzi to się znam już ponad szesnaście lat, bo zaczynaliśmy na różnych innych konferencjach się widywać, a no, coraz częściej zdobywamy tu wiedzę pozabranżową z innych dziedzin, które gdzieś tam zaczynamy wymieniać sobie doświadczenia z tego, co każdy w swoim życiu gdzieś tam przeżył też, nie?
Biforek był fajny w, na tym zjeździe i impreza końcowa też była fajna.
Analizujemy ankiety pozjazdowe, czyli patrzymy, co się podobało, co się mniej podobało, jakie są uwagi. Ten zjazd w Wiśle, który odbywał się w ubiegłym roku, zebrał bardzo dobre oceny, ta lokalizacja, Hotel Crystal, więc tam wracamy. Będzie ciekawie. Myślę, że uda się zachować tą swojskość środowiska, ważną dla środowiska. No i też będą niespodzianki, ale no niespodzianka jest niespodzianką, gdy się o niej nie mówi, gdy dopiero widać na miejscu.